Witajcie! Dziś odkryjemy, co o waszym kocie mówi miejsce, w którym śpi. Każda kocia drzemka to nie przypadek. To manifest osobowości, lęków i miłości do was. Zajrzymy do kocich kryjówek, na kaloryfery, do pudełek i na szczyty szaf, by rozszyfrować ich sekrety. Po tym filmie spojrzycie na swoje koty zupełnie inaczej, z większym zrozumieniem i miłością. Zostańcie do końca. Na koniec zdradzę, które miejsce snu powinno być dla Was sygnałem alarmowym. Zaczynamy od kociej klasyki, ciasnych kryjówek, pudełek, szuflad, szaf. Dlaczego kot wybiera takie miejsca, mając do dyspozycji całe mieszkanie? To instynkt bezpieczeństwa. W zamkniętej przestrzeni czuje się chroniony, nikt go nie zaskoczy. To nie zawsze lęk. Czasem to po prostu introwertyk, który ładuje baterię w samotności. Kot nie ucieka od was, tylko do siebie. To jego sposób na reset i spokój. Takie miejsce to jego spa, yoga, mindfulness, tam regeneruje siły. Jeśli wasz kot kocha takie kryjówki, to znak, że ceni spokój i przewidywalność. Dajcie mu tę przestrzeń, nie wyciągajcie na siłę. Możecie mu pomóc, zostawiając puste pudełko w spokojnym kącie. Miłość do kota to nie tylko głaskanie, ale też szacunek dla jego potrzeb. Dając mu prywatność, budujecie zaufanie i prawdziwą relację. To fundament przyjaźni, nawet tej z kotem, który kocha spać w pudełku. Uszanujcie jego azyl, a odwdzięczy się spokojem i zaufaniem. Ciasne kryjówki to koci sposób na zachowanie równowagi. Niech jego pudełko będzie jego pałacem. To normalne i zdrowe zachowanie. Nie martwcie się. Obserwujcie, jak kot korzysta ze swojego schronienia. Besos. Teraz o kotach plażowiczach, tych, które śpią w słońcu, na kaloryferze czy laptopie. Koty mają wyższą temperaturę ciała niż ludzie, więc kochają ciepło i szybko je tracą. Szukają miejsc, gdzie mogą się wygrzać i oszczędzić energię. Plama słońca czy ciepły kaloryfer to dla nich naturalna ładowarka. W chłodne dni koty tropią każde źródło ciepła. To ich sposób na komfort. Dla starszych kotów ciepło to także terapia. Łagodzi ból stawów i poprawia samopoczucie. Jeśli wasz kot godzinami leży w cieple, to nie fanaberia, tylko potrzeba zdrowotna. Pomóżcie mu. Połóżcie kocyk na parapecie, kupcie podgrzewane legowisko. To małe gesty, które znaczą dla niego bardzo dużo. Kot plażowicz to hedonista i strateg, wie, jak dbać o siebie. Obserwujcie i wspierajcie jego ciepłolubne zwyczaje. Ciepło to dla kota nie tylko komfort, ale i zdrowie. Dbajcie o jego wygodę, szczególnie gdy się starzeje. Kot to małe, mruczące słońce w waszym domu. Doceniajcie to.
Czas na koty alpinistów, tych, które śpią na szafach, półkach, drapakach. Dlaczego wybierają wysokości? Bo z góry mają kontrolę nad całym terytorium. Wysokość to dla kota władza i bezpieczeństwo. Widzi wszystko, czuje się pewnie. To jego wieża strażnicza, punkt obserwacyjny i azyl w jednym. Koty są drapieżnikami i ofiarami. Wysokość pozwala im realizować obie te role. Kot śpiący na szafie to często urodzony przywódca, pewny siebie i niezależny. Obserwuje dom z dystansem, pokazując swój status. Wspinaczka to prastary instynkt. W naturze koty śpią na drzewach. Wasz domowy kot realizuje ten instynkt na półce czy drapaku. Zapewnijcie mu bezpieczne miejsca do wspinaczki. Wysoki drapak, półki na ścianie. Stabilność i bezpieczeństwo to podstawa. Król nie może spaść z tronu. Dając mu możliwość bycia wysoko, dajecie mu poczucie kontroli. Zadowolony kot król to szczęśliwy dom. Wysokość to jego naturalne środowisko. Pozwólcie mu być na szczycie, dosłownie i w przenośni. To jego sposób na życie w zgodzie z naturą. Szanujcie jego królewskie zwyczaje.
Schodzimy na dół, do kotów, które śpią pod łóżkiem, kanapą, za fotelem. To kocie duchy, które znikają w ciemnych zakamarkach, by odpocząć od zgiełku. Sporadyczne chowanie się pod meblami jest normalne. To wariacja na temat ciasnych kryjówek. Tam jest cicho, ciemno, bezpiecznie. Idealne miejsce na drzemkę. Jeśli kot wychodzi stamtąd zrelaksowany i chętny do zabawy, wszystko jest w porządku. Ale jeśli nagle zaczyna spędzać tam całe dnie, unika kontaktu, nie je, to sygnał alarmowy. To może być objaw stresu, lęku lub choroby. Koty chowają się, gdy cierpią. To ich mechanizm obronny. Obserwujcie zmiany w zachowaniu i nie ignorujcie ich. Jeśli sytuacja się nie poprawia, natychmiast skonsultujcie się z weterynarzem. To może być kwestia zdrowia lub silnego stresu. Reagujcie szybko. Tu chodzi o życie waszego kota.
Teraz o kotach, które śpią na parapecie. To ich kino i okno na świat. Parapet to miejsce, gdzie kot obserwuje ptaki, liście, ludzi, wszystko, co się rusza. To połączenie bezpieczeństwa domu i fascynacji światem zewnętrznym. Kot śpiący na parapecie to ciekawski odkrywca, który nawet podczas drzemki jest czujny. To dla niego symulacja polowania i rozrywka, która nigdy się nie nudzi. Każdy ruch za oknem stymuluje jego instynkt łowiecki. Parapet często jest też ciepły, więc łączy przyjemność z pożytecznym. Kot wybierający parapet czuje się bezpiecznie i ufa swojemu otoczeniu. Upewnijcie się, że parapet jest wygodny i bezpieczny. Połóżcie kocyk, zabezpieczcie okna. Siatki na okna to konieczność dla bezpieczeństwa kota. Dajcie mu możliwość oglądania świata, ale odpowiedzialnie. Spróbujcie zobaczyć świat jego oczami, to fascynujące. Parapet to kocie spa z widokiem na przygodę. Dbajcie o jego komfort i bezpieczeństwo.
Najbardziej wzruszające koty, które śpią z nami na łóżku, kolanach, piersi. To największy dowód kociej miłości i zaufania. Kot wybiera nas, bo jesteśmy dla niego źródłem ciepła i bezpieczeństwa. Nasz zapach, bicie serca, oddech to dla kota kołysanka i powrót do czasów, gdy był kociakiem przy matce. Śpiąc na nas, czuje się kochany i chroniony. To znak silnej więzi. Jesteśmy dla niego rodziną, stadem, najważniejszą istotą. Nasza obecność daje mu spokój, jakiego nie da żadne pudełko czy szafa. To także sposób na oznaczenie nas swoim zapachem. Mówi innym: to mój człowiek. Jeśli kot wybiera was na legowisko, doceńcie to. To zaszczyt i dowód, że zbudowaliście piękną relację. Odwdzięczcie się zaufaniem i bliskością. Nie przeganiajcie go. Ta bliskość jest cenna dla was obojga. Mruczący kot na waszych nogach to najlepszy lek na stres. Jesteście dla niego całym światem. Niech on będzie waszym. To najpiękniejszy dowód miłości. Dbajcie o tę relację każdego dnia. Pozwólcie mu być blisko. To bezcenne. Besos. Na koniec sygnał alarmowy: kot śpiący w kuwecie. To nie jest dziwactwo, tylko wołanie o pomoc. Koty są czyste i nigdy nie śpią tam, gdzie się załatwiają. Jeśli to robią, coś jest bardzo nie tak. Najczęściej to poważne problemy zdrowotne, na przykład z układem moczowym, ból, zapalenie, kamienie. Kot chce być blisko kuwety, bo nie zdąży do niej dobiec, albo kojarzy ból z jej opuszczeniem. Może to być też efekt silnego stresu lub rywalizacji z innymi kotami. Czasem dotyczy starszych, schorowanych kotów, które nie mają siły się przemieszczać. W każdym przypadku nie czekajcie. Jeśli zobaczycie kota śpiącego w kuwecie, natychmiast dzwońcie do weterynarza. To może być stan zagrożenia życia. Liczy się każda godzina. Reagujcie od razu. Tu chodzi o zdrowie i życie waszego kota. To już koniec naszej podróży po kocich sypialniach. Mam nadzieję, że spojrzycie na swoje koty z nową wiedzą i zrozumieniem. Każde miejsce snu to koci język. Obserwujcie, analizujcie, kochajcie. W kolejnym filmie opowiem, gdzie koty lubią przebywać w ciągu dnia. Nie przegapcie. Jeśli film Wam się podobał, zostawcie łapkę w górę i subskrybujcie kanał. Dziękuję, ściskam Was mocno i posyłam 1000 besos. Do zobaczenia.